Na pewno wydawało wam się kiedyś, że spadaliście przez sen. Nie pamiętam do końca, co to zjawisko tak właściwie oznaczało. Z tego co pamiętam, to było coś na zasadzie, że twojemu ciału wydaje się, że nie powinieneś spać, bo wtedy jesteś zestresowany czymś, to znaczy, że prawdopodobnie pilnujesz reszty stada i tej nocy masz wartę. Nie wolno ci spać, musisz bronić swoich towarzyszy przed atakiem dzikiej zwierzyny. Jak już ci się to przytrafi, to albo się od razu budzisz, albo masz przerąbane. Kiedyś mi się śniło, że byłem na takim festiwalu szkolnym. Były różne losowania, były dmuchane zamki, strażacy przyjechali, wozili nas w swoim wozie strażackim. Ogólnie świetna zabawa. Pamiętam, że na tym losowaniu wygrałem nawet, uwaga, uwaga, butlę z gazem. Sprzedałem ją tacie za trzydzieści złotych. Były też latawce. Ogółem to wiem, że jestem raczej mały i lekki, więc moja podświadomość tutaj ze mną ostro walczyła. Jak złapiesz latawca, to odlecisz. Bardzo mocny wiatr dzisiaj wieje. Ale spiąłem się, złapałem latawca i sobie je puszczaliśmy z kolegami. I było super. Do pewnego momentu. Nagle tak powiało, że mój latawiec oderwał mnie od ziemi. dwieście metrów nad ziemią widzę cały budynek szkoły. Nie! Całą wieś widzę! I to jest najgorszy moment. Macha tobą jak szatan, wciul wysoko. Nie puścisz się, bo zlecisz całą drogę na ziemię. Musisz się trzymać i czekać, aż cię ten latawiec grzecznie odstawi na ziemię. Całe szczęście twoi przyjaciele przyszli z pomocą. Znaczy, ty tego nie widzisz, bo dla ciebie to wygląda jak takie malutkie mrówki sobie chodzą tam. Ale nagle wielki badyl zaczyna iść w twoją stronę. Pnie się w górę jak... Jak drabina strażacka! Całe szczęście strażacy byli przygotowani i przywieźli ze sobą drabinę o długości połowy kilometra. No to łapiesz tą drabinę i teraz musisz po prostu powoli zejść na dół. Jest tylko jeden problem. Twój sen cię nienawidzi. Drabina okazuje się być niestabilna i zaczyna się gwałtownie przechylać. Ta drabina praktycznie spada, a ty możesz tylko ją trzymać. Jest jeden sposób. Słyszałem teorię, że jeśli siedzisz w windzie, a ta spada, to żeby przeżyć, wystarczy podskoczyć w odpowiednim momencie. Uda mi się. Przygotowałem się i tuż zanim drabina miała dotknąć ziemi, obudziłem się. Boże, wolę takie zakończenie niż sprawdzanie, czy by mi się udało, czy nie. Połamane nóżki? Nie dziękuję. Teraz mam lęk wysokości.